Para, para. Cześć pierony. Pewnie zastanawiacie się, a może w sumie nie, dlaczego zaś macie okazję widzieć mój ryj i to dwa razy w ciągu 2 dni. Otóż dzisiaj, jak zapewne zauważyliście, w nazwie jest fraza konkurs, także mam nadzieję, że cali już tak chodzicie, cali aż się trzęsiecie, bo nagroda w konkursie jest zacna. Jest bardzo zacna i jest związana z tym, co tutaj będę wam pokazywał. A chcę wam troszkę powiedzieć o i pokazać na temat słuchawek Overtone Earplug EP-101M. Zastanawiacie się może, było zresztą całkiem słuszne i uzasadnione, jak ja chcę zrobić test słuchawek? Co, przyłożę je do aparatu? Czy co? No, to jest ciężka sprawa, jeśli chodzi o testowanie tego typu sprzętów na YouTubach. Ale zrobimy to na zasadzie porównania. Porównam je ze słuchawkami, których używałem do tej pory. Ja powiem wam, nie byłem nigdy jakimś ogromnym purystą, jeśli chodzi o słuchawki takie do telefonu, czy do MP3, czy do takich generalnie urządzeń przenośnych. I większość moich słuchawek, jakie miałem, to były słuchawki takie, no tam za 20 parę złotych. Ja obecnie używam takich słuchawek. Jakie one są firmy, żeby was nie skłamać? Dobra, nie wiem. To się wytarło w ogóle, która jest prawa, która lewa. Bodaj one są z Thomsona. No w każdym razie one kosztowały mniej więcej jakieś 3 dyszki, coś takiego. No i ja jestem z nich całkiem zadowolony, bo jak już mówiłem, nie jestem wielkim purystą w tej materii. Te słuchawki tutaj to są słuchawki firmy Snab. I co jest bardzo ciekawe, Snab to jest polska firma. Odsyłam was zresztą do ich strony, którą podaję wam w linku w opisie. To są polskie słuchawki. To jest polski, krajowy produkt. No i co mogę zrobić? Otworzę to pudełko, pokażę wam, co tam jest i porównamy to z tymi słuchawkami, które użytkuję teraz, a które użytkuję razem z telefonem Nokia Lumia 520. Dobra, to do dzieła. Ciekawe, czy zaś będzie, mam nadzieję, że widać. Ciekawe, czy zaś będzie jazda z otwieraniem, bo wiecie, że u mnie z otwieraniem to generalnie są jakieś odwieczne problemy natury, a może nie. Jest tu z tyłu taki dings, prawdopodobnie to będzie w ten sposób, albo nie. Nie, dobra, jakoś tak trochę brzydko. O, jest, dobra, działa. Czyli już mogę otworzyć tutaj. To się tak wyciąga. Pam, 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 parara. No i patrzcie, tak to wygląda. Jest tutaj dodane takie eleganckie pudełeczko, taki futeralik, co się bardzo ceni, bo zawsze ja słuchawki mam gdzieś w kabzi i się bardzo plączą. Są tutaj wymienne gumki na nienaturalne kształty ucha, czyli mi się pewnie to przyda, bo ja zawsze mam z tym jakiś problem.
No i są też same słuchawki. Nie wiem, czy uda mi się to dobrze oddać tutaj. O, myślę, że widać tutaj całkiem spoko, o co chodzi. Ostrość łapie mi moje linie papilarne zamiast słuchawki. Bardzo ładnie są wykonane, metalowe, tutaj z takim symbolem tej firmy. Jest w nich magnes neodymowy w środku, także krótko mówiąc czepiają się. Mają wbudowany mikrofon tutaj, jakby ktoś używał na przykład do telefonu i chciał pogadać sobie w lepszej jakości. No, typowe wejście na jacka, klips do przypięcia do koszulki, kabel całkiem gruby, całkiem spoko, nie powinien jakoś ulegać przecieraniom i tak dalej. Dobra, zabierzmy się do przesłuchania. Dobra, podpięte. Puśćmy sobie tutaj coś ładnego. Dobra, przesłuchałem i powiem wam, no na pewno nie jest to jakaś mega zaskakująca wiadomość, ale te słuchawki kładą te, no, na łopatki. No ale też trzeba różnicę cenową rozróżnić, bo te słuchawki kosztowały jakieś, nie wiem, 30 do 40 zł, a te, z tego co wiem, są warte mniej więcej stówkę. No i tutaj widać nawet po jakości wykonania, że to już jest taka generalnie wyższa półka, ale co mogę wam powiedzieć? Brzmią bardzo jasno, jeśli wiecie, o co chodzi. Jasny taki, jasny, czysty, przejrzysty dźwięk, bardzo ładnie wyeksponowane wysokie tony. To tak na tyle, co laik dźwiękowy może powiedzieć. Bardzo fajny, punktowy bas, co bardzo lubię, dlatego też używam słuchawek tutaj moich Superluxów. Bardzo lubię taki punktowy bas, który nie zalewa, tylko który tak właśnie w odpowiednim momencie akuratnie, akuratnie przydupi. I oprócz tego jeszcze są o wiele głośniejsze. To też jest częsty problem takich słuchawek dokanałowych, że te słuchawki są ciche. Te słuchawki są bardzo głośne, o wiele, o wiele głośniejsze od tych. Także no, wyszło to, na co się spodziewałem. Generalnie na moje laickie oko różnica jest fest. No dobra, tośmy pogadali, porozprawiali, a co z tym konkursem? Otóż mam jeszcze takie drugie, które bardzo chętnie rozdam szczęśliwemu zwycięzcy konkursu. A na czym on będzie polegał? Także wymyśliłem sobie konkurs w takiej formie, w formie graficznej, bo bardzo lubię oglądać zdjęcia, obrazki, screeny i tak dalej. Wymyśliłem po prostu, żebyście namalowali kredkami, farbami, mazakami, to zależy już kompletnie od was, ołówkiem, węglem, tuszem, markerem, czym tam chcecie. Namalowali, zrobili zdjęcie, zrobili pracę graficzną w Paincie, Photoshopie, to mi jest kompletnie obojętne, która będzie memem ze mną. Rozumiecie, o co chodzi? Mem ze mną. Ja nie wiem, czy przerobicie jakieś moje zdjęcie, czy mnie namalujecie z jakimś śmiesznym tekstem. Wiecie, o co chodzi. Macie wykonać mem Z moją postacią. W jakiej formie, to jest dowolne. Kolaż, farba, ołówek, to już jak uważacie. I ten mem przesyłacie mi na mojego Facebooka, na fanpage FreakyGamerzz, do którego link jest na dole w opisie. Tam na wiadomość prywatną, nie na tablicę, na żadnego walla, nic takiego. Na wiadomość prywatną wysyłacie na fanpage mi wiadomość właśnie z tym obrazkiem. Jeżeli namalujecie ręcznie, to czy to będzie zdjęcie, czy to będzie skan, to już zależy od was. Czas do rozstrzygnięcia konkursu, żebyście mieli trochę jakiś moment na namalowanie, zrobienie zdjęcia, czy co tam będziecie robić. Powiedzmy, że zakończenie konkursu będzie 18 września, czyli w piątek, o godzinie 24:00. Czyli jak się zakończy piątek 18 września, to wtedy koniec i już dalszych prac po tej godzinie nie przyjmuję. Czyli do tego momentu macie czas. Dzisiaj jest środa, czyli macie jeszcze dzisiaj noc, dzisiaj wieczór, noc, macie jutro cały dzień i macie cały piątek, czyli 2,5 dnia na wykonanie pracy. I ja wtedy, jak już nadeślecie te prace, to ja wtedy wybiorę według mnie najfajniejszą, najlepszą, najładniejszą, ta, która mi się będzie najbardziej podobała. No i zwycięzca dostaje ode mnie takie oto właśnie gryfne słuchafony. No. No to co? To życzę powodzenia i niech wygra najlepszy.